Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, witam Was serdecznie na tej urokliwej mszy świętej, w tej jakże wspaniałej scenerii z naszej bocheńskiej kopalni. Naszą wspólną modlitwę rozpoczniemy od litanii ku czci świętej Kingi. Jest to nasza patronka, patronka tego miejsca, patronka naszego miasta, dlatego że gdyby nie ona, gdyby nie jej zabiegi, to pewnie ani by Bochni, ani by tej kopalni, a siłą rzeczy nas tu też by nie było. Dlatego w pełni wdzięczności na początku oddamy jej cześć słowami litanii. W naszej modlitwie będziemy łączyć się duchowo razem z siostrami klaryskami ze Starego Sącza, które również są duchowymi córkami świętej Kingi i zapewniały nas, że będą teraz się z nami łączyć w modlitwie, za co też jesteśmy bardzo im wdzięczni. I jeszcze jedna informacja. Podczas mszy świętej będzie zebrana składka, która w części zostanie przeznaczona na wyposażenie tej kaplicy, tej naszej kopalni, żebyśmy mogli tutaj spotykać się na wspólną modlitwę. Także jeśli ktoś chciałby wesprzeć ten cel, to bardzo serdecznie dziękujemy i Bóg zapłać.
Odmówimy teraz, odmówimy teraz litanię do świętej Kingi. Może lepiej, może lepiej teraz. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Święty Ojcze Franciszku, Święta Matko Klaro, Święta Kingo, cudowna Czcicielko Najświętszej Maryi Panny, od dzieciństwa pobożnością promienna, Kwiecie niewinności, lilio panieńskiej czystości, oblubieńco Chrystusowa najwierniejsza, uczennico i naśladowczyni błogosławionej Salomei, Królowo przez Polaków ukochana, Królowo dla ubogich miłosierna, Królowo za nieszczęśliwymi u Króla orędująca, Królowo dla swych podwładnych w dobrych uczynkach oddana, Królowo solą kraj nasz wzbogacająca, Patronko i matko skołatanej ojczyzny, Pocieszycielko i matko strapionych, Opiekunko chorych, przywilejem cudów obdarowana, mężna wzgardzicielko berła, korony i marności światowych, chwalebna córko świętej Matki Klary, odważna naśladowczyni cnót świętego Ojca Franciszka, w życiu zakonnym rozmiłowana, w ubóstwie franciszkańskim doskonała, w klejnocie posłuszeństwa, Panu Jezusowi na ofiarę całkowicie oddana, w pokucie i umartwieniu heroiczna, w modlitwie żarliwa, w milczeniu zakonnym wzorowa, miłością siostrzaną jaśniejąca, na wszelkie usługi dla bliźnich gotowa, w pokorze głęboka, w cichości niezrównana, w cierpieniach i potwarzach cierpliwa, w krzyż i mękę Chrystusa zapatrzona, czcią i miłością do Najświętszego Sakramentu pałająca, Duchowi Świętemu w natchnieniach poddana, łaskami i świętością życia wzbogacona, Ozdobo Kościoła, perło serafińskiego zakonu, uczestnictwo, uczestnictwo szczęścia wiekuistego, patronko nasza u tronu Boga, patronko kopalni soli Bochnia, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święta Kingo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś świętą Kingę hojnym błogosławieństwem i zachowałeś dziewicą nawet w małżeństwie. Spraw za jej wstawiennictwem, abyśmy dzięki czystości życia zawsze trwali przy Tobie i wstępując w jej ślady mogli dojść do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.